Po co myśmy właściwie przyjechali do Bydgoszczy?
Jak to po co? Na pierogi!
Jakie pierogi?
No najlepsze pierogi, Marzena.
Ale chwila, tobie się już chyba coś poprzestawiało.
A czemu?
No bo ty zawsze masz pomysły na przepisy.
Marzena, a co teraz jest? Wakacje. Czyli co?
Czyli nie ma szkoły.
Kobieto.
No dobra, Marek, powiedz lepiej, że nie masz już pomysłu na przepisy.
Marzena, przepisów to ja mam pełno, ale gdzie ja tu mam gotować w hotelu? Pomyśl. Idziemy teraz na pierogi, spróbujesz i zobaczysz, jakie będą pyszne. Jesteśmy na miejscu, kochanie.
I co, niby tu są najlepsze pierogi w mieście?
Nie w mieście, tylko w Polsce, chodź.
W życiu bym nie powiedziała. Ile tu tego?
No mówię ci, wybrałaś coś już?
No nie wiem, na co się zdecydować.
Polecam ci z bryndzą.
Może być ciężko.
Trochę baranem zalatują, ale są okej.
Wiesz co, albo może tym razem placki wezmę. A od ciebie spróbuję pieroga.
Przyszły, popatrz, jakie piękne.
Zobacz moje placuszki.
Pierogi dużo lepsze, uwierz mi. Muszę zrobić kiedyś.